Cześć!
Cześć!
Witamy Was w Bajecznych Smakach. Witam Was
Ola z bloga Dwa Smaki.
i Ania z bloga Bajkorada. Mamy dla Was dzisiaj przepis na ciasteczka, troszeczkę takie zdrowsze, bo z płatkami owsianymi i z żurawiną, takie zimowe w smaku, z odrobiną cynamonu.
Tak. Mhm.
Bardzo, bardzo proste.
Jak zwykle.
Jak zwykle.
<laughs>
Jak już zaznaczyłyśmy, przygotowanie ciastek jest banalnie proste, należy wymieszać po prostu wszystkie składniki. Yy, Ciastka będą z żurawiną. Żurawinę wcześniej e, zmieliłam troszeczkę, możecie ją też posiekać, ale niezbyt drobno, żeby nie była papka, żeby jeszcze nam zostały takie kawałeczki. Ale rozdrabniamy ją.
No, ja wrzucam całą, to jest jakieś...
A, no właśnie ja rozdrabniam ze względu na dzieci, bo ciasteczka z, z całą żurawiną e, nie są dobre, natomiast z taką,
No. A, okej. Mhm. Mhm. Rzeczywiście moje dzieci za bardzo jej nie chciały.
z taką rozdrabnioną już są.
<laughs> Z całą żurawiną. Mhm, okej.
Do tego drugi nasz zdrowy składnik, płatki owsiane, takie zwykłe, nie, nie błyskawiczne, tylko zwykłe płatki owsiane. Odrobina cukru, używam trzcinowego, jedna czwarta szklanki, może być nawet troszeczkę mniej. Nie muszą być bardzo słodkie, żurawina już nadaje dużo słodyczy.
Mhm. Mhm, tak.
Do tego szklanka mąki. Używam pszennej mąki, natomiast próbowałam też wariantu tych ciasteczek pół na pół z mąką pszenną razową i też wyszły bardzo fajne.
Mhm.
Także tutaj z mąką można sobie pokombinować.
Czyli już wtedy są super zdrowe.
Super zdrowe, tak, no ale robimy taki wariant podstawowy. sto gramów masła, bo coś nam musi to zlepić też. No i troszeczkę niezdrowo też musi być i smacznie. <laughs> Jedno jajo. Samo zdrowie. Łyżeczka, płaska łyżeczka proszku do pieczenia i jedna czwarta łyżeczki cynamonu.
I Hania chętnie wymiesza.
I Hania chętnie wymiesza. I mieszamy sobie to ręką po prostu. Masło najlepiej, żeby było w temperaturze pokojowej, bo wtedy jest nam łatwiej wymieszać. Zagniecione ciasto, formujemy z niego wałeczek, bo będziemy potem nasze ciastka kroić z wałeczka. Troszeczkę podsypię mąką, bo ono się klei. Wałeczek taki o średnicy czterech do pięciu centymetrów najlepiej. Dobrze. No i zawijamy go folią i wkładamy do lodówki na około godzinę, żeby się schłodził, żeby masło z powrotem stężało. Schłodzone w lodówce ciasto wykładamy sobie na blat, najlepiej na, na deskę do krojenia, bo będziemy kroić ostrym, dużym nożem. I kroimy na plastry. Zaraz to zaprezentuję. Plastry takie mniej niż centymetr.
Do centymetra, bo będziemy je jeszcze rozpłaszczać.
A, okej. Bo ja robię takie półcentymetrowe w takiej sytuacji.
Aha, nie, nie, bo my będziemy robić z nich jeszcze większe ciastka.
A ja właśnie ten y, wałek robiony z ciasta kojarzę mm, najczęściej z zamrażanym ciastem.
Tak? Mhm.
To znaczy w sensie, że zamrażam taki wałek i to są ciastka y, szybkie, które są świeże.
Mhm. Mhm.
Jak goście zapowiedzą się, że przyjdą za pół godziny, to ja zdążę wyjąć ten wałek.
Mhm.
Chwilę, on parę minut musi odtajać, żeby się go dało kroić z zamrażalnika.
Mhm.
I no i mam świeżo upieczone ciastka, mniej więcej w pół godziny.
No to z tym w sumie jest dość podobnie.
Mhm.
I teraz tak, to ciasteczko będziemy rozpłaszczać. Możemy, możemy ręką, możemy na przykład widelcem, a ja sobie to robię przy pomocy tłuczka. Czasami jak ciasto mm, zagapie się i ono jest trochę bardziej zmrożone, to wtedy tłuczek idealnie mi je rozpłaszcza.
Mhm. Aha, bo można walnąć.
Tak, tak, bo można walnąć wtedy. Także y, prezentuję Wam, że można to robić sobie tłuczkiem. Dzisiaj moje ciasto jest, nie jest tak mocno zmrożone, także nie muszę tak z całej siły. Y, Ale przy okazji mm, też taka krateczka fajna wychodzi na tych ciasteczkach.
Mhm.
To ciasto jest cały czas kleiste, więc yy, przy, przy przekładaniu, żeby nam się yy, nie rozpadło, możemy sobie nożem podważyć i układamy ciasteczka na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. Ciastka piekły się w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni, dziesięć dwanaście minut to im wystarcza. Yy, ostygły lekko. <laughs> I zabieramy się tak i dłużej, dłużej już nie, bo już Hania nam się tak wyrywa, że próbujemy.
Już dłużej nie poczekamy. Mhm. Mhm.
Proszę.
Już po samym zapachu było czuć, że będą dobre, nie? Rzeczywiście sama żurawina wystarcza, żeby wystarczająco te ciastka posłodzić.
No słodycz. Mhm.
Są słodziutkie. No i podoba mi się ten patent, że ona jest trochę zmiksowana czy przesiekana.
Mhm.
Rzeczywiście delikatniej wtedy smakuje.
Tak, i u mnie, u mnie dzieci wtedy zaakceptowały.
Mhm. To i ja wypróbuję.
Można oczywiście, tak, można w tych ciasteczkach wmieszać też, można dodać rodzynki, można wiórki kokosowe, bo to też fajnie się komponuje.
Tak. Mhm. No i oczywiście kawałki czekolady.
E, tak, tak.
<laughs> Zawsze chętnie <laughs> pasują do wszystkiego.
Może wtedy mniej, wersja mniej zdrowa, ale bardziej optymistyczna. W każdym bądź razie te ciasteczka tak
Mhm. Świąteczno-karnawałowa jak najbardziej by była, prawda?
jak najbardziej i u mnie się sprawdzają jako dodatek do drugiego śniadania.
Mhm.
Do szkoły.
Tak.
No i do kawy, i do herbaty, i w ogóle są super. <laughs> Jeżeli spodobał Wam się ten przepis, to po ten i po inne zapraszamy Was na nasz kanał, na YouTube, kanał Bajeczne Smaki.
Bajeczne smaki.
A dzisiaj żegnamy się już.
Cześć!
Cześć!